Witajcie widzowie, dzisiaj prawdopodobnie o 20 na streamie porobimy mnóstwo rozbudow 87 plus razy 10, player picki 81 plus, a to wszystko się stanie, jeżeli pod tym materiałem uda wam się wbić 2000 łapek w górę. I mówię to specjalnie, bo wczoraj coś się zepsuło i na 20 tysięcy wyświetleń nawet 1000 łapek w górę nie było, a to jest coś niemożliwego, bo widziałem, że u innych twórców też te problemy z łapkami były, więc jak możecie, to zostawcie, zobaczymy, czy to się odbuguje. Dodatkowo subskrybujcie kanał, bo walczymy o 90 tysięcy, byłoby naprawdę super to wbić. A dodatkowo zostawiajcie w komentarzu pytania na następne odcinki z tej serii, bo one już są dość rzadko teraz raz na tydzień z racji tego, że naprawdę nie ma ciekawych pytań. A propos ciekawych pytań, to właśnie od takiego zaczniemy dzisiejszy odcinek, a mianowicie czy to prawda, że SBC o kartę 85-90 to najgłupsze SBC, jakie kiedykolwiek wyszło w Fifie? I słuchajcie, wiem, że wspominam o tym na jednym z materiałów, no ale do prawdy czy fałsz to pytanie po prostu musiało się pojawić, a mianowicie rozbudowa 85-90, z której mamy gwarantowanego piłkarza z overallem minimum 85, ale maksymalnym 90, gdzie wymagania to skład o ocenie co najmniej 82 i 30 zgrania, co jest prawdziwym hitem, jeżeli chodzi o bycie retardem. To po prostu nie wiem, to myślę, że jakiś geniusz wymyślił to SBC, no nie wiem, w Kanadzie na pewno ktoś taki pracuje, także nie zdziwię się, jeżeli to prawda, bo zobaczcie to, wykonanie takiego SBC od podstaw to 46 tysięcy coinsów i wyszło to SBC w momencie, w którym te ceny tych kart były już i tak na maksa drogie, a to SBC oczywiście nie zmieniło tego, bo te karty są drogie przez te player picki, między innymi przez chociażby te SBC 87 plus razy 10, o, to przez to są tak drogie, ale no nie wiem w ogóle kto, co EA miało w głowie, wypuszczając coś takiego. Zobaczcie to, 82 piłkarze potrzebni do ukończenia tego, najtańszy kosztuje 3000 coinsów, w zaokrągleniu potrzeba takich 11, czyli około 33 tysięcy coinsów, a tutaj jest cena uśredniona, że jest to 46 tysięcy po wszelakich wyliczeniach i zobaczcie to, za taką kwotę 46 tysięcy mógłbym, moi drodzy, kupić, jaka jest najtańsza karta? Delikt 96 kosztuje 32 tysiące coinsów, no tutaj pewnie troszkę, no dajmy na to, że ten Oblak 36 tysięcy coinsów i jeszcze 10 tysięcy zostaje w Kiermanie. A to wszystko tylko po to, żeby dostać piłkarza z oceną 10, 90 maksymalnie, bo to jeszcze nie jest gwarantowane i to nie jest żaden pik czy coś, to jest po prostu paczka. Nie no, hit, to po prostu nie jestem w stanie uwierzyć, co EA kierowało, robiąc te SBC. Przecież to jest tak durne. Zobaczcie, karta 90 najtańsza obecnie kosztuje 13 tysięcy coinsów. Hit! Za takie jedno SBC moglibyśmy mieć 4 karty o ocenie 90.
O Jezu, sorry, że tak narzekam, ale to jest po prostu niemożliwe. Co trzeba mieć w głowie, żeby na coś takiego wpaść? Deserved 98 downgradesów, dokładnie, downvotes właściwie. Zasłużyli w pełni, no teraz to jest 97, ale to ktoś prawdopodobnie nie trafił w przycisk. Czy to prawda, że w historii FIFA był jakiś srebrny zawodnik, który miał 90 strzałów i 90 pace'a co najmniej? I tak, moi drodzy widzowie, takim piłkarzem jest pan Gabriel Martinelli i to nie na tej srebrnej karcie, jak widzicie, a na karcie właśnie tej 74. No i wam powiem szczerze, że to jest niesamowite w ogóle, bo ta karta jest zaliczana do srebrnych. Tutaj, żeby nie było żadnych wątpliwości, jest to jakaś tam karta specjalna, ale jest wciąż ona zaliczana jako karta srebrna, ma nawet 74 overalla, ale te statystyki, które ma, są wręcz kosmiczne. 94 pace'a, 8,8 driblingu, 90 strzałów. W ogóle ta cała jedenastka kart, które wychodzi, myślę, że pros byłby w stanie wbić top 100 używając tylko tych kart. One są naprawdę genialne. 4 na 4 dodatkowo. W ogóle śmiesznym jest fakt, że ta karta jest na tyle kozacka, że nie wiem. Wpiszmy sobie Rivaldo, który na karcie Prime ma, nie, czy na Optimusie ma LW? Nie, na Optimusie ma Kama. Na karcie LW nie ma absolutnie żadnego podjazdu do karty, kurczę, srebrnej jakiegoś Martinelliego. No nie wiem, ja za bardzo tego piłkarza nie kojarzę, pewnie większość z was bardziej go kojarzy, ale nie zmienia to faktu, że to jest zabawne, że taki Rivaldo nie ma szans z nim. No, jest o wiele gorszą kartą, chociażby przez pryzmat dwóch gwiazdek słabszej nogi, ale też pod względem statystyk jako takich. No, to jest karta na tym samym poziomie, a ma aż no wciul tego overalla mniej, 18, żeby tutaj nie było znowu hashtag #MexMatematyk. No nie wiem, wiem, że w sensie, no nie wiem, wiem, masło maślane, wiem, że jest to koniec gry i jej już chcę na maksa pompować te karty, ale koniec końców wygląda to słabo, że taka karta jest lepszą kartą od Rivaldo. No ale cóż, takie realia FIFA. Czy to prawda, że w paczce za swapy można trafić ikonę? Chodzi o te swapy na przykład 81 plus razy 25 paczki. I moi drodzy widzowie, oczywiście odpowiedź na to pytanie jest negatywna. W takiej paczce ikony nie można trafić. I właśnie tutaj to pytanie wziąłem z racji tego, że wiele osób o to pytało, ale przede wszystkim tutaj nasuwa się jedna refleksja. Tutaj też z paczek 87 plus razy 10 również się nie da trafić, ze złotej wymiany również się nie da trafić. I właśnie EA. A dlaczego nie da się trafić? A co by na to właśnie, żeby zrobić tak, że znowu, nie wiem, karty baby wróciłyby do gry i na sam koniec zabawić się i właśnie w takich paczkach również można było trafić ikony. Dlaczego by nie? Jest już koniec gry, zabawmy się. W sumie to byłoby naprawdę ciekawe, gdyby właśnie w takiej paczce można było trafić ikony, czy w takich rozbudowach również te ikony można byłoby trafić. To myślę, że byłoby całkiem zabawną rzeczą i jedną z fajniejszych, jakie EA by zrobiła, bo naprawdę szkoda, że tego już nie ma. Ja osobiście szczerze Znaczy, tęsknię za tym, to ciężkie słowo, bo nigdy tego nie było, ale właśnie zmienić to, na sam koniec gry dać to, bo jeżeli chodzi o początek FIFA, no to jeszcze rozumiem, takie rzeczy są niewskazane, oczywiście tam takich paczek nie ma, ale chociażby złote wymiany i tak dalej, ale tak po prostu na sam początek gry, właściwie na sam początek gry, jak mówię, byłoby to niestosowne, ale na sam koniec gry zrobić coś takiego. Co wy na to, widzowie? Moim zdaniem byłoby to naprawdę fajne, bo nawet takie karty ikony w wersji baby dawałyby fun właśnie z tego, że ktoś sobie taką ikonę trafił, a myślę, że w takiej paczce byłaby na to spora szansa wtedy. No i przyszedł czas na pytanie odcinka, a mianowicie, czy to prawda, że można w paczce za 5000 i 7,5 tysiąca, oczywiście chodzi o podgląd, trafić same karty specjalne? I słuchajcie, to pytanie podesłał mój widz na mojej grupce Drafciarze Mexa. Zresztą zapraszam was do grupy, link macie w opisie, już jest 7000 członków, a naprawdę fajnie, jakbyś ty również tam się pojawił. Ludzie mnie między innymi dobijają, wrzucając takie zdjęcia i pytając się, jak tam Mexu twój Vieira, jak można w jednym piku trafić Pele albo Gullita. No dobra, nieistotne, w każdym bądź razie wracając do pytania odcinka. Jeden z widzów, Dawid, którego pozdrawiam, podesłał właśnie to na grupę, nie będę tutaj nazwisk mówił, bo wiadomo, RODO. A dodatkowo zobaczcie to, w złotej paczce z podglądem trafił Gnabry'ego w wersji specjalnej oraz Acunię również w takowej wersji specjalnej. I jest to dla mnie coś niesamowitego, bo trafić po prostu jedną kartę ze złotej paczki premium jest to dość duże wyzwanie, a co dopiero trafić dwie i to w paczce za 5000 końców. Oczywiście Gnabry jest opłacalny nadal do kupienia ta paczka, chociaż on jest dość tani, ale Acuna to top card, naprawdę myślę, że jest on kartą bardzo mocno grywalną i trochę szczerze zazdroszczę. Tutaj też niektórzy mówią, że jest to fake na grupce, ale większość nie. Moim zdaniem fake to nie jest, bo jest to zdjęcie po pierwsze zrobione telefonem, a po drugie ja jeszcze przed odcinkiem sprawdziłem i tutaj te wszystkie parametry się sprawdzają, więc ciężko byłoby to naprawdę zrobić fejkiem, ale jeżeli ktoś by rzeczywiście to fejkowo zrobił, to pozdrawiam, ale naprawdę nie sądzę, bo tutaj fake ciężko by było. No ale nie zmienia to faktu, że rzeczywiście komuś się udawało na przykład trafić tutaj ikony i tak dalej, ale już później kolejna paczka była fatalna, a tutaj komuś udało się trafić dwie karty i to ocenione na 93+ właśnie w dwóch takich paczkach za jednym razem, a dodatkowo jedną z nich jest Acuna, także myślę, że jest to nie lada wyczyn.